Wiecie, dlaczego Virtus Pro nie wygrało, e, nie wygrało Katowic dwa tysiące piętnaście?
Bo byli za słabi.
Nie mieli plantera. Słuchajcie, pierwszą podstawową zasadą to jest już nowy schemat C S G O. Zawsze byli jacyś riflerzy, A W P-rzy. Teraz przyszła nowa era, era planterów. I to pokazuje nam Emeritos Chrobritos. Oni, my rozwijamy się, ale umiejętność plantera jest bardzo ważna. Trzeba wiedzieć, gdzie zaplantować pakę. O co chodzi? Przedstawię Państwu po-, pozycję tego zawodnika. On nie, on nie nastawia się na robienie fragów. On po prostu pchnie się w górę tabeli dzięki plantom albo defuse'om.
Ninja.
On zawsze kupuje defuse'a i zawsze wszyscy wiemy, żeby przekazać mu bombę. Dlatego jest taki dobry.